Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy poniedziałek, szóstego czerwca. Sprawdzimy, jaki będzie dzień dzisiejszy dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, szóstego czerwca. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Poniedziałek, szóstego czerwca. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Poniedziałek, szóstego czerwca. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, tutaj macie kartę dziesiątki kielichów, tak więc rodzina, najbliższe otoczenie dziś będą dla Was bardzo ważne. Karta może mówić o różnego rodzaju imprezach rodzinnych, narodzinach dziecka, adopcji, być może niektóre sprawy mogą dziś dotyczyć Waszych dzieci. Karta też może mówić, że w dniu dzisiejszym na przykład dowiecie się o jakichś zaręczynach, o jakimś ślubie. Jeżeli chodzi o byki, no tutaj u Was dziś musicie uważać na niespodziewane sytuacje. Nie wszystko pójdzie po Waszej myśli. Karta wieży ogólnie też podpowiada, że lepiej dziś nie zaczynać niczego nowego. Osoby spod znaku bliźniąt, tutaj macie kartę umiarkowania. Tak więc mogłabym powiedzieć, że to będzie dzień jak co dzień, bez żadnych rewelacji, ale tutaj karta może właśnie podpowiadać, żeby dziś zachować taki balans, taki spokój, żeby wszystko odpowiednio wyważyć. Osoby spod znaku raka w dniu dzisiejszym mogą spodziewać się jakiegoś gościa. Ktoś może podążać w waszym kierunku. Karta szóstki mieczy może mówić również o tym, że to wy właśnie wybieracie się w jakąś podróż, ale też karta może wskazywać na wzmożony kontakt drogą zdalną. Osoby spod znaku lwa macie kartę koła fortuny, tak więc dziś wasze życie może się zmienić o sto osiemdziesiąt stopni. Musicie być przygotowani na to, że dziś rządzi los. Pewne kwestie są Wam przeznaczone. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób, które lubią sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. Osoby spod znaku Panny, w dniu dzisiejszym możecie troszeczkę popłakać, może ktoś Wam sprawić przykrość. Ogólnie to nie będzie zbyt udany dzień dla Was, tak więc też starajcie się nie myśleć o tym, co kiedyś Was raniło. Osoby spod znaku wagi. W dniu dzisiejszym być może mieliście ciężką noc, cały czas macie jakieś takie obawy, cały czas tworzycie pewnego rodzaju negatywne myślokształty. Ogólnie cały czas będziecie mieć taką świadomość, że Coś bardzo negatywnego może się wydarzyć. Karta dziewiątki mieczy również wskazuje na sytuacje, w których jest taki wzmożony kontakt drogą zdalną. Jeżeli chodzi o skorpiony, coś może dziś być poza Waszym zasięgiem, coś może być droższe niż pierwotnie zakładaliście, być może ktoś będzie się czuł lepszy od Was. Karta rycerza monet wskazuje mi bardzo często na przyjazd na przykład kuriera. Tutaj karta też może mówić o tym, że powinniście podnieść Wasze kwalifikacje, tak więc jest to bardzo dobry dzień dla osób, które chcą na przykład zapisać się na różnego rodzaju kursy, szkolenia czy też jakieś warsztaty. Jeżeli chodzi o strzelce, Wy natomiast dziś możecie mieć kontakt z mężczyzną, który na co dzień chodzi w jakimś mundurze. To może być pan jakiś urzędnik, policjant, jakiś pan um, doktor. Tutaj też, jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym warto polegać na swojej inteligencji, na swojej wiedzy. Też możecie dziś odbyć jakąś taką bardzo poważną rozmowę. Jeżeli chodzi o osoby stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę już z przeszłością. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku koziorożca, w dniu dzisiejszym możecie otrzymać pomoc, jakieś pieniądze. Jest to bardzo dobry dzień właśnie na pisanie pism o różne dotacje, jakieś zapomogi. Karta szóstki monet może również wskazywać na takie sytuacje, w których to Wy właśnie w dniu dzisiejszym komuś wyciągacie, wyciągacie tak zwaną pomocną dłoń, ale też tutaj karta podpowiada, żeby właśnie zachować taką równowagę, jeżeli chodzi o dawanie i branie. Osoby spod znaku wodnika w dniu dzisiejszym być może będziecie żyły jakimiś iluzjami, fantazją, będziecie patrzeć na świat przez różowe okulary. Tutaj karta mówi o tym, że coś możecie błędnie odebrać, coś może Wam się wydawać. Nie wszystko jest takie, jakie Wy z góry zakładacie. I jeżeli chodzi o ryby, to tutaj bardzo pozytywny dzień. Ogólnie, jeżeli macie coś trudnego dziś do załatwienia, to jak najbardziej wchodźcie w te tematy, z tego względu, że każdy będzie dla Was dzisiaj bardzo przychylny. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które chcą wejść w jakiś stabilny związek, dla osób, które na przykład chcą się oświadczyć, dla różnego rodzaju ślubów, dla budowania jakichś takich stabilnych fundamentów. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę oczywiście udanego poniedziałku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!